Dzień dobry. Jak interesuje się chip tuning Mercedesa E-klasa W dwieście trzynaście, dwulitrowy diesel sto pięćdziesiąt koni, to ten film jest dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Co wiemy? Wiemy, że dwulitrowy diesel sto pięćdziesiąt koni, pakiet A M G. W zimę, żeby nim jeździć, trzeba wrzucić około dwieście kilo do, do kufra. <laughs> Cztery worki z węglem. Ok. Wybieramy się do Krakowa, do krakowskiego V T H U. Zobaczymy, ile ten silnik wyda. Ok. A M G pełną gębą. sześćdziesiąt tysięcy przebiegu. Klekocze dieselek. Ok. No to zapraszam. Opowiem wrażenia z jazdy, jak się jeździ sto pięćdziesiątką, czy warto je kupować i jak wyjdą po chipie. Ok. Ok, sprawdzamy, jak on przyspiesza. Do autostradowych stu czterdziestu, powiem szczerze, nie powala. stupięćdziesięciokonne Mondeo by go wciągnęło chyba nosem. Jednak te sto pięćdziesiąt koni w E-klasie to, powiem wam szczerze, jest trochę, trochę przymało. Okej. Plan jest taki. Te silniki miały dwie odmiany, sto dziewięćdziesiąt cztery konie i sto pięćdziesiąt. Żeby tak co najmniej te sto dziewięćdziesiąt z niego uzyskać i już tym autem się będzie jeździło lepiej. Wcześniej jeździłem E-klasą, tym modelem wcześniejszym W dwieście dwanaście poliftowym. Tam był silnik dwa dwa sto siedemdziesiąt koni i powiem wam szczerze, że dużo lepiej ciągnął, pracował, miał około czterysta newta, ten ma trzysta sześćdziesiąt. Napęd na tył, ta moc trochę jej ucieka przez tylni napęd i dlatego te sto pięćdziesiąt koni i trzysta sześćdziesiąt newta w tym aucie, no nie oszukujmy się, jest, jest za mało. Spokojnie Skoda Octavia was odjedzie, nawet z silnikiem chyba jeden cztery, sto pięćdziesiąt koni, no powiem wam szczerze, no trzeba go, trzeba go podnieść. Tym bardziej, że automatyczna skrzynia dziewięciobiegowa, e, potrzebuje trochę mocy, żeby, żeby pchnąć tą skrzynię, żeby to ruszyło.
Okej, dotarłem. Z ciekawości, e, ciekawe czy trzyma serię, bo często, gęsto niemieckie auta jak hamowałem, B M W, Audi, e, brakowało im pa-, parę koni od tego, co podaje producent. W B M W piątce brakowało mi siedem koni, w trójce mi brakowało cztery konie, a najbardziej to kiedyś jak hamowałem, e, Audi, to dwanaście koni mu uciekło gdzieś, e, mimo małego przebiegu. Tu mamy sześćdziesiąt tysięcy przebiegu, idziemy robić, e, chip tuning. Zaraz rela-, relacja ile wyszło. No i powiem Wam, że bardzo miłe zaskoczenie. Co się okazuje? sto siedemdziesiąt prawie cztery konie i trzysta sześćdziesiąt niutonometrów, czyli trzyma serię z newtami, a koni jest więcej niż podaje producent. E, sterownik silnika musiał być zdemontowany i wgrywany na stole, bo niestety nie da się w nim przez O B D dwa wgrać. E, no zobaczymy, jak wyjdzie po e, trzysta sześćdziesiąt. Dlatego się lepiej jeździło starszym Mercedesem, bo miał czterysta newta i silnik biturbo, tak więc on pchał od samego dołu i ten moment był w, przy wyższych obrotach. Tu jest przy trzy tysiące sto obrotów pełny moment. Prawdopodobnie trzeba będzie sterownik zdemontować. Nie, nie pójdzie przez O B D dwa. Mm, sorry, takie małe sprostowanie. Nie przy wyższych, tylko przy niższych obrotach. Tamten ma pełny moment obrotowy. Przy niższych obrotach na obrotomierzu większy, więcej momentu. Tu jest odwrotnie, tu do trzech sto się musi kręcić. Tak naprawdę dieslami i w większości, no benzyniakami też, jeździ się momentem obrotowym, a nie mocą. Moc jest tylko odpowiedzialna za prędkość maksymalną, a to jest odpowiedzialne za przyspieszenie i elastyczność samochodu, czyli moment obrotowy jest najważniejszy. Sterownik silnika zamontowany, auto hamowane. Zobaczymy. Ok, mam y, wyniki po y, chip tuningu. Powiem Wam szczerze, że jestem z deka w szoku, ale to też uświadomiło mi jedną rzecz, że dwulitrowy diesel sto pięćdziesiąt koni i dwulitrowy diesel sto dziewięćdziesiąt cztery konie w Mercedesie to jest jedno i to samo. Różnią się tylko softem silnika.
Eee, odcinek nagrywam na drugi dzień, bo po prostu jak już wyjeżdżałem ee, z, tam z hamowni, to była godzina siedemnasta i minus trzy i pół stopnia yy, i nie chciałem nic nagrywać, pokazać Wam, jak przyspiesza, po prostu było mega ślisko na, na drodze, wszystko to, co w dzień yy, stopniało, później zamarzło, ale zobaczcie, jakie wartości, to jest po prostu coś niesamowitego. Yy, dwieście osiem i dziewięć konia, no można zaokreślić, zaokrąglić do dwustu dziewięciu koni yy, i, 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 i czterysta pięćdziesiąt dziewięć niutonometrów, prawie sto niutonometrów więcej niż yy, było fabrycznie i uwierzcie mi, że to naprawdę czuć na plecach i na skrzyni biegów. Po prostu już nie wariuje tak skrzynia przy takiej dużej mocy. Jak jest piątka, to jedzie cały czas na piątce, nie zrzuca sobie nawet, nie zrzuca sobie do trójki, po prostu jest na tyle momentu obrotowego, yy, że po prostu autem się zaczęło tak przyjemnie jeździć, to ja jestem mega w szoku, po prostu jak inny samochód. Dlatego yy, jak macie na oku kupić sobie Mercedesa E-klasę, C-klasę z tym silnikiem, yy, to nie patrzcie, czy on jest sto pięćdziesiąt konny, czy sto dziewięćdziesiąt cztery konie. Yy, jeden i drugi ma identyczne wartości końcowe po chip tuningu, tak więc yy, ja bym bardziej tu patrzył na wyposażenie auta i przebieg ni-, niż na, na moce, bo to zawsze później powyżej tysiąca, tysiąc parę złotych, yy, no maksymalnie półtora tysiąca złotych i możecie mieć yy, taką moc. Jeżeli się podobało, a nie, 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 jeszcze Wam pokażę od zera do stu czterdziestu na autostradzie, jak on się zachowuje. Ok, sprawdzamy, jak on przyspiesza. Do autostradowych stu czterdziestu, powiem szczerze, nie powala. Ok, jestem w komforcie, tak wcześniej.
No, powiem Wam szczerze, jest super. I teraz Wam mogę powiedzieć, jeżeli Wam się podobało, łapka w górę. Jakbyście chcieli zobaczyć chip tuning innych aut, dajcie znać jakie w komentarzach. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Cześć Wam.